Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na kwiecień 2022 roku dla osób spod znaku Strzelca. Osoby, które mają Słońce, Księżyc, Ascendent lub Wenus w znaku Strzelca mogą tutaj znaleźć no, podpowiedź, powiedzmy, może nie odpowiedź, ale podpowiedź, co robić. Zobaczymy, co się pokaże. Bardzo dziękuję za Państwa aktywność na kanale, tak bym powiedziała, za Państwa obecność, za komentarze, za wszystkie łapki w górę, za subskrypcję. I a propos subskrypcji, zachęcam osoby, które jeszcze nie subskrybują, do tego, żeby dzisiaj zasubskrybowały kanał, żeby miały powiadomienia o nowych filmach. Strzelec w kwietniu. Zaczynamy. Wy w tym miesiącu siódemka buław. W ogóle jest karta nieufności. Karta trzymania się swojego zdania, bronienia go za wszelką cenę, ale to nie jest tak, że wy musicie tu czegoś bronić. To wynika bardziej z waszego takiego podejścia, że może ktoś chce was skrzywdzić, że może ktoś chce wam wejść w drogę, że ktoś chce wejść na wasz teren i na wszelki wypadek się bronicie. Ta karta mówi, że wam nic nie zagraża. Bardziej zalecana jest tutaj asertywność niż jakieś atakowanie albo kontratakowanie. Asertywność. Co jest wyzwaniem dla was na ten miesiąc? Piątka kielichów. Opisowo bardziej. Piątka kielichów to jest taka karta, która pokazuje, że mleko się rozlało. No tu akurat nie mleko, ale coś tam się rozlało. I ta osoba rwie włosy z głowy, dosłownie, bo coś się wylało, tu się leje. I zamiast skupić się na tym, co zostało, czyli mam dwa pełne kielichy, tego już nie pozbieram, czasu nie cofnę, to ona się skupia na tym. Czyli na rozpaczy, na rozczarowaniu, na żalu, zamiast na tym, co do przodu. To jest dla was wyzwanie, czyli zapomnieć o przeszłości i patrzeć tam, gdzie szanse są, tam, gdzie możliwości są, tam, gdzie jest perspektywa. To jest przyczyną obecnej sytuacji. Rydwan, no ruszacie do przodu. Rydwan to też karta raka, więc może tutaj jakby chodzić o osobę spod znaku raka, ale generalnie rydwan to jest takie nakierunkowanie. I dopóki jesteśmy rozdarci i nas jedno ciągnie w jedną stronę, a drugie w drugą, nawet jeżeli jesteśmy rozdarci pomiędzy dwoma osobami albo pomiędzy dwoma jakimiś wizjami swojej sytuacji, no to nie ruszymy do przodu, dopóki będziemy na takim rozdrożu. Tak trzeba się Zdecydować na jeden kierunek i ruszyć z miejsca. Co przechodzi do przeszłości? Kapłanka. Powiem tak, kapłanka to jest karta intuicji, ale ja tutaj w ogóle to nie tak to poczułam, że to chodzi o, że intuicja wam mija. Znaczy, my często nie słuchamy swojej intuicji. Oczywiście jesteśmy racjonalni, świat jest w takim miejscu, że już wszystko analizujemy, ale ja tutaj czuję jakąś tajemnicę związaną, no, może z jakąś kobietą, tajemnicę, coś nieodkrytego. Natomiast w ogóle kapłanka jako taka to jest coś, co mówi o ukrywaniu jakichś spraw, ale jest to bardzo kobieca energia. Więc może przed wami ktoś coś ukrywa, może coś związanego z kobietami w waszej rodzinie, w waszym otoczeniu. O czym myślicie? Karta śmierci mówi o tym, żeby coś zakończyć. Mówi o tym, żeby coś zmienić, żeby coś przetransformować, że czas na to. Że czujecie się do tego gotowi. Teraz tak. Ta karta mówi, że się nie czujecie gotowi. To jest dla was wyzwanie. Bo wy wiecie na rozum, że tak, czas na zmiany, ale to, co tutaj się pokazuje, czyli że to nie będzie takie łatwe zapomnieć o przeszłości i tak po prostu sobie zacząć nowe, no to jest na pewno dla was tutaj praca do wykonania na ten miesiąc. Co w najbliższym czasie? 9 mieczy mówi o zamartwianiu się, czyli to, co się u was dzieje, ten brak zaufania, to, co się wydarzyło kiedyś, jakieś wspominanie tego, nawet myśl o tym, żeby coś skończyć i iść do przodu, powoduje, że nie możecie spokojnie spać. To nie jest tak, że to wam przychodzi z łatwością, chociaż na pewno Państwo wiecie, że ja zawsze mówię, że ja uważam strzelce za osoby bardzo pozytywne. Ale to nie znaczy, że wy nie macie dylematów takich po prostu ludzkich. I tutaj wygląda, że się czymś martwicie, że z jednej strony wiecie, że pora na coś, że czas dojrzeć, że wy to czujecie, a z drugiej strony jakaś przeszłość was jeszcze trzyma, której nie potraficie emocjonalnie odpuścić. Wasze nastawienie w tej sytuacji, 10 monet, rodzina, dom, majątek, nawet bym powiedziała, że firma, czyli jakby tutaj o co to chodzi w jednym zdaniu? O to, żeby być zabezpieczonym, żeby mieć zaplecze w postaci właśnie osób bliskich, w postaci może budowania czy powiększania rodziny, może budowa domu, może kupowanie, może inwestycje, ale coś takiego, co chcecie wiedzieć, że jest waszym takim pewnikiem. Wasze otoczenie, świat.
Słuchajcie, świat to jest karta, która mówi, że się coś kończy, ale też się coś zaczyna. Zobaczcie, jakie to jest spójne z tym. Kończy się, zaczyna. Kończy, zaczyna, bo karta śmierci to jest po prostu nowy początek. Coś trzeba zakończyć, zmienić. Czyli jakby stara forma tego czegoś się kończy, a zaczyna nowa. I tu jest to samo. Słuchajcie, kwiecień chyba jest takim miesiącem, bo u bardzo wielu osób mi to wychodzi, w bardzo wielu znakach. Wasze nadzieje lub obawy, czwórka buław. I ten dom się tutaj znowu pokazuje. Dom i rodzina. Czyli wy macie nadzieję, że wasze otoczenie, wasi najbliżsi ludzie, mam nadzieję, że bateria mi nie zdąży paść, zanim skończę, że najbliżsi ludzie, którzy przy was są, wasza rodzina, czy wasz dom w takim sensie nawet fizycznym jako budynek, że to jest coś pewnego. Wy się w tym czujecie bezpiecznie i wygodnie. I rezultat? Wow. As kielichów. Powiem tak. U niektórych osób może tu chodzić o to, że mają albo myśl o tym, żeby zakończyć pracę lub związek i iść w coś nowego. Niezależnie od tego, czy to chodzi o to, co już jest, czy o to, co będzie, najważniejsze dla Was jest poczucie bezpieczeństwa. Tego, żeby mieć swoje mieszkanie, żeby mieć pracę, żeby mieć to zaplecze, zgromadzony majątek, żeby rodzina była taka, no wszyscy razem, żeby się trzymali. To jest dla Was najważniejsze. Natomiast u Was idzie nowe i dopóki, bo takie lichy są i tu przychodzą, tak? Tylko że Wy ich na razie nie widzicie, bo za mocno trzymacie się tej przeszłości. Przeszłości, która prawdopodobnie gdzieś już odczuwaliście, że to już jest nie dla Was, bo tak jak powiedziałam, kapłanka to jest intuicja, Wy to czujecie. Tylko my po prostu, tak jak wcześniej wspomniałam, no możemy intuicję gdzieś tam odsuwać i się kierować racjonalizmem, tak? No dobrze, zobaczmy, o co tu chodzi. Bo jeżeli ktoś jest, komuś się coś nie udało, ma jakiś żal związany z tym, co było, to rzeczywiście trudno jest zaufać. I tutaj może o to chodzić, że boicie się zaufać temu, co nowe. Słuchajcie, naprawdę w kwietniu takie są czytania, że tutaj bardzo dużo osób tak ma. Jakieś podsumowanie zrobię. No i widzicie, jest 8 mieczy, czyli jestem przybita, ale nie w takim sensie, że przygnębiona, tylko stoję w miejscu i nie wiem, gdzie się ruszyć.
Nie ufam, nie ruszam do przodu, martwię się, wolę być w tym bezpiecznym, ale nie wiem tak naprawdę, czy to nowe, co idzie, czy to nie jest tak, że to będzie dla mnie dobre. Nie wiem tego. W związku z tym stoję w miejscu i nie wiem, co na ten temat myśleć. I dlatego się pojawia 9 mieczy, czyli po prostu niespanie po nocach i bóle głowy, tak? Ha! Już wszystko jasne. Dwie rzeczy muszę dodać. Może być tak, że myślicie o osobie spod znaku Skorpiona lub Koziorożca. Rak też się pokazuje. Może być tak, że wy się po prostu boicie tej zmiany. Karta diabła to jest z jednej strony pokusa, ale właśnie coś rozumiane jako nie chęć, żeby coś nowego zrobić czy coś przyjąć, tylko pokusa. A pokusa zawiera w sobie taką, bo może to coś niebezpiecznego, coś niedozwolonego, coś... No jest w tym jakaś taka energia, tak, w tej karcie diabła, że to kusi, to może być fajne, ale czy to na pewno dla mnie bezpieczne? I stąd jest wasz dylemat. Aż zobaczę, co ta dziewiątka mieczy oznacza. No. Co oznacza dziewiątka mieczy? Dylemat? Dosłownie. Dosłownie. Słuchajcie, ja bym do tej pory, jak zrobiłam czytania, to tak na dobrą sprawę bardzo podobna w kwietniu jest energia. Więc chyba planety gdzieś tam są na takich pozycjach, gdzie trzeba coś decydować i zapomnieć o tym, że stary świat... Ja chyba słuchałam jakiegoś kanału na YouTubie właśnie, gdzie tam było o tym, że stare odchodzi i tutaj jest taki u was dylemat. Bo z jednej strony to wam daje poczucie bezpieczeństwa, a z drugiej strony idzie coś nowego. No i co tu idzie nowego? <gasps> Wow! Ale macie karty. Słuchajcie, koło fortuny tutaj jest. Naprawdę to się może zacząć dziać i <laughs> no co ja mogę powiedzieć? No decyzja oczywiście należy do was, ale widać, że wy się tej decyzji boicie. Po prostu wy się boicie. Jeszcze diabeł u nikogo nie wyszedł, dylematy wyszły, ale u was jest ewidentnie, że to jest taka zmiana, że was aż to przeraża, że to się dzieje i że w was już jest ta chęć, ta gotowość, nawet większa niż ten strach przed tym. I tutaj no, ładnie to wygląda, <laughs> powiedziałabym, bo as kielichów i przy nim koło fortuny, więc to wszystko ładnie do przodu. No ale decyzja należy do was, a decyzja nie jest łatwa, bo tak jak powiedziałam, głowa was od tego boli, co musicie w tym miesiącu zdecydować. Może niekoniecznie w tym miesiącu, bo to są karty, które pokazują też dłuższy czas. Rada dla was. Piątka monet. I teraz słuchajcie. Piątka monet, w ogóle piątki, tak? To są takie niefajne karty, ale piątka monet jako rada mówi o tym, żeby poprosić kogoś o pomoc, żeby nie no tak ujmę, nie męczyć się z tym samemu w pojedynkę. Nauczyć się ufać, żeby poprosić o pomoc. To nie jest łatwe, bo nie każdy umie prosić o pomoc. Niektórzy wręcz tego nadużywają, tak? Ale to wcale nie jest takie oczywiste, że każdy potrafi prosić o pomoc. A tutaj jest pokazane, nie bądź w tym sam czy sama. Naucz się przyjmować może przynajmniej tą pomoc. Jeżeli już nie prosić, to przynajmniej przyjmować. Tyle ode mnie. Życzę Wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i serdecznie pozdrawiam.